Dzień dobry Państwu. Jak co tydzień spotykamy się w przeglądzie prasy ekonomicznej. A przeglądają prasę ze mną Sylwia Rzepka i Janina Pokaska.
Dzień dobry.
A ja nazywam się Maria Nawrot. Co ciekawego w tym tygodniu w prasie?
Proszę Państwa, ja chciałam Państwu powiedzieć o jednej infolinii KAS. To jest pilotaż w tak zwanej usłudze Klient w Centrum KAS. Co to oznacza? Że dzwoniąc do Urzędu Skarbowego już Państwo nie połączycie się z wybranym numerem, na przykład tak jak wcześniej chcieliście sprawdzić, na przykład czy nie macie jakichś zaległości w podatku, czy po prostu coś wypełnić, tylko dzwonicie pod który numer nie zadzwonicie, przełączy Was na infolinię i tam na tej infolinii dopiero pewna osoba powinna Wam pomóc. Tak? Obecnie jest ten pilotaż prowadzony w województwie dolnośląskim, opolskim i łódzkim. Natomiast w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku był przeprowadzany w województwie wielkopolskim, podlaskim i małopolskim, gdzie po tym pilotażu stwierdzono, że infolinia się sprawdza, więc ją wdrożyli na stałe. I proszę Państwa, na stronach urzędów objętych pilotażem można przeczytać, zacytuję, że jest to kolejny krok w dążeniu administracji skarbowej do doskonalenia obsługi i zapewnienia wyższej jakości usług. Niestety, proszę Państwa, należy jasno stwierdzić, że jedna infolinia KAS nie działa, nie sprawdza się w ogóle.
Jedna infolinia wiosny nie czyni.
Tak. <laughs> Proszę Państwa, skąd te wnioski? Stowarzyszenie Księgowych w Polsce udostępniło w mediach społecznościowych taką ankietę właśnie dotyczącą jednej infolinii KAS i w tej ankiecie była odpowiedź na proste pytania, czy jedna infolinia KAS jakby poprawia Twój kontakt z urzędem, czy Twoja praca jest jakby bardziej efektywna dzięki temu. Proszę Państwa, w ankiecie wzięło ponad 100 osób, respondentów i wszyscy odpowiedzieli nie. Natomiast najciekawsze były pytanie trzecie, gdzie ci respondenci mogli się jakby podzielić swoją krótką opinią w ankiecie, dlaczego tak myślą i co oni stwierdzili.
Proszę Państwa, oni zwracali uwagę na brak bezpośredniej dostępności do urzędów i znaczne wydłużenie czasu związanego z załatwieniem spraw. Brak fachowej pomocy na skutek bardzo słabej wiedzy konsultanta, czyli tej osoby, która odbiera te telefony, czy ogromny problem w ogóle z dodzwonieniem się. Nie wiem Państwo, czy korzystali Państwo na przykład z jednej infolinii ZUS, to tam czasami jest tak, że automatyczna sekretarka mówi nam, jesteś 89 w kolejce. I proszę Państwa, słuchamy takiej muzyki, która umila nam czas i jeżeli uda nam się dodzwonić, bo często jest tak, że po prostu rozłącza nas, no to nie idzie tej sprawy załatwić. Tak samo niestety jest właśnie tej jednej infolinii KAS w tym pilotażu, co teraz jest. Także proszę Państwa, zachęcam do przeczytania całości artykułu opublikowanej w Rzeczpospolitej, który się nazywa Jedna infolinia KAS, dobrodziejstwo czy przekleństwo. Zachęcam do zapoznania się.
A ja tylko chciałam dodać, żeby skorzystać z tej infolinii, trzeba mieć nadany PIN i należy złożyć wniosek do Urzędu Skarbowego, osobiście czy pocztą, czy przez ePUAP albo e-Urząd Skarbowy, żeby właściciel spółki, mówię teraz o spółce z o.o., właściciel spółki nadaje ten PIN już po rejestracji w e-Urzędzie Skarbowym. Więc do tej pory bez tego PIN-u po prostu nie uzyskamy informacji.
Tak, i mało tego, ten PIN, proszę Państwa, właśnie tak jak tu mówi Janina, on musi jakby w e-urzędzie zatwierdzić to, żeby ktoś w ogóle w jego imieniu, na przykład właśnie jakaś księgowa, mogła załatwić jakąś sprawę.
I to też czas.
I tutaj już słyszałam głosy, wczoraj jak rozmawiałam z redaktorem Rzeczpospolitej, że tutaj też są niestety problemy w zatwierdzeniu właśnie tego pełnomocnictwa, które nadaje Telepin.
Wprawdzie nie jest to kwestia kasy, czyli to, ale niemniej jednak tyle jest nowych przepisów unijnych, które dostaję na skrzynkę codziennie, a na pewno po wszystkich sesjach w Strasburgu i w Brukseli, jako dziennikarka, że ja sama mam problem z przyswojeniem tych wszystkich informacji. Mamy narzucone tysiące różnych przepisów, obowiązków nowych. Niektóre zostają przegłosowane w polskim Sejmie, inne nie. No ale chciałam Państwu powiedzieć, że drodzy Państwo, którzy zbliżacie się do 60, a i 65+. No, szykujcie się do nowych przepisów dotyczących prawa jazdy. Będą zmiany w egzaminach prawa jazdy, ponieważ ma być test na percepcję ryzyka. Cóż to takiego percepcja ryzyka? No to jest to, jak reagujemy na drodze na niespodziewane przypadki. No wydawałoby się, że to jest oczywiste i normalne, że trzeba reagować na zmiany na drodze, czyli pozostawiony rower, bus, który kurier zostawił gdzieś tam na chwilę, odchodząc z paczką. No ale to chyba by się wydawało, że jest to normalne. No nie, proszę Państwa, będzie nowy przepis, będziemy mieć nowy kawałek regulaminu, nowa percepcja ryzyka. Jeszcze trwają spory na to w temacie, czy to ma być teoretyczne, czy to ma być praktyczne. Wszyscy tutaj, Maciej Wroński, prezes Związku Pracodawców Transportu i Logistyki, nie ma najmniejszej wątpliwości, że unijne zalecenia powinny znaleźć się w praktycznej części egzaminu na prawo jazdy. Tymczasem inni są nie do końca, podzielają to zdanie, w związku z czym być może znajdzie się to w teorii. Będziemy mogli sobie zrobić test ABC. Omijamy? Nie omijamy. No.
Nikt nic nie omija.
Nikt nic nie omija, wszyscy jedziemy prosto.
Ale ja myślę, że to dowodzi, proszę Państwa, że tak było bardzo rozpowszechniane jeszcze 2 lata temu, rok temu nawet, że sztuczną inteligencję AI, tak, wkłada się do samochodów, które same bezpieczeństwo mają zadbać, bo to są te samochody bez kierowców.
Tak.
Czyli ten samochód sam jedzie i on będzie, wiadomo, uważał i właśnie może z tą percepcją ryzyka on ma lepszą świadomość niż człowiek. I co, proszę Państwa? No to tylko dowodzi, że jednak te samochody, które mają tą sztuczną inteligencję, mają dbać o nas, nie działają, bo jeżeli chcą teraz wprowadzić percepcję ryzyka, no to znaczy, że coś nie działa.
No nie działa. No nie działa, proszę Państwa, nie wiadomo, wciąż są nowe przepisy. Pamiętacie swego czasu za karę miało się odbierać pojazdy, jeżeli ktoś nadużył alkoholu, no weszło w życie po 10 latach czy po iluś. Także jeżeli macie elektryki, to raczej nie jedźcie, bo to szkoda naszych dopłat, proszę Państwa, <laughs> do waszych elektryków. <laughs> No tak to wygląda, proszę bardzo.
No i na sam koniec stawka VAT na żywność wraca do poziomu 5%. Inflacja wyraźnie wzrośnie. Od 1 kwietnia już będziemy mieli podwyżkę.
No tak, trwa dyskusja nie tylko w Sejmie, jak to jest, jakie są priorytety w ogóle podwyżek, bo jeżeli stawka na VAT-u na beauty, na ten sektor beauty, czyli malowanie paznokci, przyklejanie rzęs i takie różne inne rzeczy, spadła z 23% do 8%, a tymczasem żywność, która jest podstawą dla niektórych słabo zarabiających, czy też ludzi na zasiłku, no to jest baza, podstawa, to jest prawie 50% wydatków, a drugie 50% to są czynsze, czyli tak naprawdę nic im nie zostaje.
Do 8%.
Jak teraz będą podwyżki, no to jest to już kwestia cienkiej czerwonej linii i być może po prostu nic im nie zostanie, nie tylko im nie zostanie, ale może im zabraknąć. A tymczasem pani, która idzie na przyklejanie rzęs, zapłaci o 5 złotych mniej.
No ja myślę, że to wyszło im na kalkulatorze. No bo proszę Państwa, nie każdy korzysta, na przykład idzie sobie, nie wiem, pomalować paznokcie, czy tam dokleić rzęsy, czy coś z tego beauty. Natomiast każdy musi zakupić żywność, tak?
Zapłacić.
Także proste liczenie na kalkulatorze.
Dokładnie.
Bardziej się opłaca podwyższyć, tam wprowadzić stawkę VAT, gdzie wszyscy z tego korzystamy.
Ja czasami myślę, że w tym Sejmie trochę lobbystów jest, a zwłaszcza może lobbystek, które zalobbowały za tym, żeby jednak to malowanie, tak, malowanie paznokci to jest to, wszystkie rzecz niezbędna absolutnie, także trzymamy kciuki, rzęsy górą.
Bo często korzystają. <laughs> Rzecz niezbędna.
Przed chlebem. Chleba i igrzysk. Więcej, więcej igrzysk, mniej chleba. A zresztą, proszę Państwa, no przecież wiadomo jest nie od dzisiaj, że chleb szkodzi.
Mało tego, przecież ostatnio się mówi, że przecież Polacy za dużo przytyli.
Oczywiście, że tak. Więc myślę, że dieta keto odrzuca węglowodany. Więc to już jest jakiś pomysł.
Czyli, proszę Państwa, tam takim bardzo pozytywnym akcentem mniej jedzmy, schudnijmy, ale wybierzmy się na rzęsy czy malowanie paznokci.
Tak, wybierzmy się.
Ja akurat dzisiaj idę.
O, no i proszę bardzo, no i widzicie Państwo, jednak mamy tutaj 1 do 3, ale jeszcze nie głosowałyśmy, więc to wszystko przed nami. A propos głosowania, pamiętajcie Państwo, że w niedługim czasie będziemy głosować, będziemy wybierać swoich przedstawicieli do samorządów. No, Wrocław ma bardzo dobrą pozycję, nasz prezydent jest słynny na cały kraj. Wprawdzie, no może nie jest to najlepsza sława, ale jak zawsze powtarzam, nieważne Co o tobie mówią, ważne, żeby nazwiska nie przekręcili. Jest taki dowcip, który mówi, że w urzędzie miejskim, jak przychodzi się do tego automatu, to są trzy przyciski. Pipshow, komis samochodowy, obsługa klienta. Tylko że ten trzeci przycisk niestety nie działa. Także ja myślę, że w momencie, kiedy będziemy wrzucać te kartki, to zastanówmy się, co jest najlepsze dla nas. Nie dla prezydenta, nie dla radnych, tylko po prostu dla nas. Bo to my płacimy podatki i to my mamy w tym mieście czuć się dobrze. I tym optymistycznym akcentem kończymy przegląd prasy. <laughs> Do widzenia, do za tydzień. Myślę, że będzie tak samo dobrze jak w tym tygodniu, czyli tak sobie. <laughs> A przegląd prasy. Przeglądały prasę ze mną Janina Pokaska i Sylwia Rzepka.
Dziękuję bardzo. A program prowadziła?
Do widzenia. Maria Nawrot. Do zobaczenia.